W dzisiejszym odcinku będzie o najlepszym filmie F. Gary Graya, jaki widziałem, i też o filmie, który należy do jednych z moich ulubionych ogólnie. Mówię o filmie Negocjator z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W rolach głównych występują tutaj Samuel L. Jackson i Kevin Spacey, ale też mamy naprawdę dobrych aktorów na drugim planie. Więcej o aktorach będę mówił za jakiś czas, a na razie, jak to zazwyczaj jest przy moich omówieniach, krótkie streszczenie fabuły. Jak już sam tytuł wskazuje, głównym bohaterem tego filmu jest policyjny negocjator Danny Roman z policji w Chicago, który zostaje niesłusznie oskarżony o zabójstwo swojego kolegi, swojego partnera, a wszystko to w cieniu afery korupcyjnej, w którą, jak się okazuje, dalej podczas filmu bardzo mocno był uwikłany wydział, w którym pracuje. Czyli mamy tutaj trochę do czynienia z klasyką gatunku, jeśli chodzi o thriller z elementami kina akcji, czy też kryminału, bo występują tutaj takie motywy jak wrobienie kogoś w morderstwo, korupcja na najwyższych szczeblach w policji i ciągle jedno główne pytanie, kto za tym wszystkim tak naprawdę stoi. I na to pytanie odpowiedzi będzie szukał właśnie nasz główny bohater, Danny Roman. A zrobi to będąc już kompletnie pod ścianą, w absolutnej desperacji, ponieważ będzie sobie zdawał sprawę, że jeśli tego nie zrobi w danym momencie, to już nigdy nie będzie miał takiej okazji, bo zaraz, za momencik wyląduje w więzieniu. I to na bardzo, ale to bardzo długo. W efekcie tych wszystkich czynników Danny bierze sprawy w swoje ręce, biorąc za zakładników między innymi swojego przełożonego, jak i też kilka postronnych osób. Robi to właśnie, ażeby dowiedzieć się, kto go wrabia. W tym filmie z początku dochodzi do pojedynku dwóch negocjatorów, bo Danny chce rozmawiać tylko z Chrisem Sabianem, granym przez Kevina Spacey. Robi to ze swojej perspektywy, z oczywistych powodów. Wie, że swojemu najbliższemu otoczeniu, czyli policjantom z jego wydziału nie może ufać, więc bierze kogoś z zewnątrz. Oczywiście nie może ufać swoim kolegom tym bardziej, bo to oni mają zakończyć całą tę akcję z więzieniem przez Danny'ego zakładników. To jest ich sprawa, chicagowskiej policji. Więc ten brak zaufania jest tym bardziej oczywisty. Powiem wam, że ten film zrobił na mnie kolosalne wrażenie podczas pierwszego obejrzenia. Już nawet nie pamiętam mniej więcej kiedy to było, na pewno bardzo dawno temu. Ale to, co pamiętam, to, że akurat już ten film zobaczyłem pierwszy raz nie na kasecie wideo, ale w telewizji, bodajże na Polsacie. Wtedy po prostu zdmuchnął mnie z planszy. Gra aktorska, właśnie już przeze mnie wspomniana intryga kryminalna i też niesamowicie szybkie tempo tego filmu. Pamiętam, że wtedy mocno mi zaimponowało. A czynnikiem, który dodatkowo wpłynął na to, że można powiedzieć nawet, że pokochałem ten film, to bez wątpienia jest tutaj dwójka moich, jednych z moich ulubionych aktorów, Samuel Jackson i Kevin Spacey. Dają tutaj po prostu koncert.
Ogólnie zresztą ten film ma to do siebie, że te bardziej znaczące postacie tutaj są wiarygodne na tym poziomie, że wydaje się, iż są postaciami z krwi i kości. Że to nie są wydmuszki, jakie nieraz spotykamy w kinie akcji, czy nie tylko. Tutaj naprawdę głębia psychologiczna tych postaci jest w mojej opinii na solidnym poziomie, co najmniej. Jest też świetna chemia między poszczególnymi aktorami w swoich rolach. Tą chemię widać między postacią Samuela L. Jacksona i na przykład Paula Giamatti. Już nie mówię o chemii między dwójką głównych bohaterów. Chciałem sięgnąć pamięcią i przypomnieć sobie, czy Kevin Spacey z Samuelem Jacksonem grali jeszcze oprócz tego filmu w jakimś innym filmie. No okazało się oczywiście, że tak. I to też był jeden z moich ulubionych filmów. Do momentu, w którym sobie zdałem sprawę, że kurczę, no jest bardzo, ale to bardzo niesprawiedliwy i mocno bezsensowny, a mówię tutaj o Czasie zabijania. To jest ogólnie jeden z nielicznych przypadków, w których oglądając po latach dany film, tak mocno jednak w moich oczach obniżył loty, że uznałem, że ten film jednak dobry nie jest. Czas zabijania jest jednym z takich bardzo nielicznych filmów, ale o tym jeszcze więcej powiem, jak będę ten film omawiał. A będę na pewno, bo tamten film jest na tyle głośny, że nie mogę go odpuścić. Ale już kończąc ten poboczny wątek, wracam do tego filmu. Tak jak mówię, super się tutaj śledzi to odkrywanie prawdy wraz z głównym bohaterem. O tempie już mówiłem, ale też jest tutaj bardzo fajnie budowane napięcie oczywiście. Mamy też próby zabawy z widzem, w sensie tego, do czego nasz główny bohater jest zdolny, a do czego nie. Więc wychodzi na to, że ten film oferuje nam naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrą rozrywkę. No a czego chcieć więcej w przypadku tego typu kina? To, co jeszcze ewidentnie robią scenarzyści, to stawiają naszego bohatera bardzo, ale to bardzo w sytuacji sam przeciwko wszystkim. Ale już robią to naprawdę w niektórych momentach po bandzie, bo z jednej strony jest to dobry chwyt po to, żeby widza jeszcze bardziej do ekranu przyciągnąć, ale z drugiej jednak ten chwyt jest ryzykowny. Już mówię dlaczego. W pewnym momencie jak się człowiek na tym zastanowi, to właśnie ci koledzy Daniego bardzo łatwo i bardzo szybko godzą się z tym, że Danego trzeba, jeśli nie wyeliminować, to po prostu zakończyć jego sprawę i wsadzić go do tej wspomnianej ciupy. Tutaj wydawać by się mogło, że scenariusz troszeczkę przeszarżował, bo nie chce mi się wierzyć w możliwość odbywania się takich wydarzeń w rzeczywistości, w prawdziwym życiu, żeby wszyscy koledzy Daniego nagle doszli do wniosku, że dobra, jest winny, jest skorumpowanym gliną, nie znaliśmy go w ogóle praktycznie dwadzieścia lat, czy ile tam lat z nami pracował jako kumpel i ile byśmy wspólnych piw nie wypili. Nie chce mi się wierzyć w to, żeby wszyscy, ale to wszyscy się od niego odwrócili. A w tym filmie właśnie to ma miejsce. Wszyscy nagle chcą go dopaść i zakończyć jego sprawę. Przesadziłem może z tym, że wszyscy są przeciwko niemu. No nie jest przeciwko niemu jego żona, ale wiadomo, no to jest żona. Ciężko, żeby była przeciwko niemu.
Mówiąc jeszcze o tej intrydze kryminalnej, to w aspekcie tego, czy widz wie o niewinności Danny'ego, czy też nie jest jej pewien, to, to tutaj mamy wszystko wyjaśnione, Danny jest niewinny. Ja nie jestem pewien, czy bez tego ten film nie byłby jeszcze lepszy. Mam tutaj poważne wątpliwości, ponieważ chyba dla widza byłoby jeszcze fajniejsze, gdybyśmy właśnie nie wiedzieli, czy aby na pewno Danny nie jest winny, a ta cała jego akcja służy, żeby ukatrupić jak najwięcej ludzi i żeby ewentualnie nie pójść na dno samemu. A dopiero końcówka by nam pokazała, że właśnie to Danny cały czas ma rację. Czy ta ambiwalencja wobec poczynań głównego bohatera nie powinna być tutaj z nami prawie że od początku do samego końca? Nie wiem, ja sądzę, że mogłoby się to okazać dla filmu jeszcze lepszym posunięciem. Jeszcze ten temat pociągnę, tych bohaterów na drugim planie, szczególnie tą taką gorliwą postacią, która w filmie gra niby kolegę Danny'ego, która chce go udupić, jest Adam Beck, grany przez Davida Morse'a. I naprawdę nie ma dużo fajniejszych rzeczy w tego typu kinie, jakie ja widziałem. Jak okazuje się dla tych jego kolegów, że Danny jest niewinny i to za tym wszystkim stoi, to ta mina szczególnie Adama Becka, właśnie granego przez Morse'a, który przez cały film chciał go dopaść, który mówił, że dopadniemy sukinsyna i tak dalej. Miny jego przede wszystkim, ale też tych pozostałych, niby jego kumpli, są tak bezcenne. Chociażby z tego jednego powodu uwielbiam ten film. Widzieć miny ludzi, którzy oskarżają o coś drugiego człowieka, jednego z najlepszych kumpli, a, a potem okazuje się, znaczy oskarżają, nie tyle oskarżają, co wierzą tym wszystkim doniesieniom i chcą go unieszkodliwić. I okazuje się, że to on miał rację, a oni są totalnie, ale to totalnie skompromitowani w jego oczach i w oczach widzów. Te miny ich są po prostu bezcenne. To jest piękne w tym filmie, uwielbiam tą scenę. Za te właśnie poszczególne sceny żywię pozytywne odczucia wobec tego filmu, bardzo pozytywne. Tak jak powiedziałem, jest jednym z moich ulubionych tego typu filmów. Są tutaj bardzo dobre dialogi i przede wszystkim mam tutaj tych dwóch fantastycznych aktorów, których uwielbiam. Ciężko nawet powiedzieć, czy którykolwiek z nich jest lepszy od drugiego w tym filmie. Obaj są świetni. I jeśli nie podkreślałem aktorskiego geniuszu Kevina Spacey'ego wcześniej, w filmach, które omawiałem, a w których on grał, to zrobię to teraz, bo pomimo to, że można o tym człowieku myśleć bardzo różnie, po tym co wyszło x lat temu na, tej, na jego temat, jakie teorie, jakie przypuszczenia i tak dalej, dla mnie nie ulega wątpliwości jedno. To jest jeden z najlepszych aktorów w historii kina. A argumenty dla takiej tezy moim zdaniem są i to niemałe. I chcę to podkreślić. Kevin Spacey występem w tym filmie po raz kolejny udowodnił, że potrafi zagrać wszystko. Nie musi być bardzo ekspresyjny, ale wydaje się, że każde jego zmarszczenie brwi czy ruch powieku albo coś w tym stylu, no a to jest coś, czego pierwsi lepsi aktorzy nie mają po prostu.
Naturalnie Samuel Jackson też w tym filmie jest wielki, ale w mojej opinii to Kevin Spacey powinien mieć akurat z tej konkretnej dwójki status jednego z najlepszych aktorów na pewno swojego pokolenia. Ogólnie postać Spacey'a, Chris Sabian, wypowiada w tym filmie tą kwestię, która właśnie pokazuje to, o czym przed momentem mówiłem, czyli postawę tych niby kolegów Romana. Mówi coś w tym tonie. Ja chcę wyciągnąć Daniego z tej całej akcji żywego i tych innych zakładników, a wy chcecie go zabić. Jego najlepsi przyjaciele. Nie chcę brać w tym udziału. Taką kwestię wypowiada Chris i to jest idealne streszczenie zachowania kumpli Romana w tym filmie. No nie ma lepszego. Ale to tak jak powiedziałem już, jest to pstryczek trochę w scenariusz. Ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Ja to widzę, ale mi to nie przeszkadza. Kocham ten film. Oglądałem go już do tej pory, nie wiem, no z kilkanaście razy i chętnie do niego wrócę ponownie. Za to właśnie wszystko, o czym tutaj mówiłem. I tak na koniec wspomnę, że jeszcze wśród postaci drugoplanowych według mnie też bardzo dobrze wypada Paul Giamatti jako Rudy, ale jeszcze bardziej przypadła mi do gustu rola Terence'a Niebauma, którą gra J T Walsh. Jeden dla mnie z bardziej charakterystycznych aktorów drugoplanowych, naprawdę bardzo dobry, no ale niestety ten film okazał się jednym z jego ostatnich. Chłop zmarł na zawał serca niedługo po ukończeniu zdjęć do tego filmu. Ten film zresztą był jemu dedykowany. I ta śmierć była niemałą stratą dla środowiska filmowego. Serio, ten facet naprawdę miał papiery na bardzo duże granie. Zresztą do końca swojego życia grał na co najmniej dobrym poziomie, a zdarzały mu się role bardzo dobre, jak właśnie ta tutaj. No ale niestety już nic nie można poradzić na to, że człowieka nie ma wśród nas. Chyba tyle na temat tego akcyjniaka, kryminału i thrillera w jednym. Według mnie klasa kino, nie starzejące się prawie że w ogóle, świetnie zagrane, bardzo dobrze wyreżyserowane. Tym, którzy nie widzieli, polecam. Ode mnie to tyle na ten moment. Słyszymy się już w następnym odcinku. Na razie.
Get some help here. We got Ninja Cop here.